Witajcie, niestety nie mam jeszcze podłączonego mikrofonu, ale na pewno będę miał go podłączonego już. Pewnie wszyscy wiecie, The Longest Journey jest najlepszą przygodówką na świecie. Droga część Dreamfall, no to zaczynamy.
Więc pragniecie, żebym wam coś opowiedziała, prawda?
Bardzo chcielibyśmy usłyszeć jedną z twoich opowieści. Żyjesz tak długo i tak wiele widziałaś.
<laughs> Dobrze, że przypominacie mi o moim wieku. Nie, nie martwcie się. Jestem starą kobietą, ale moje życie było bardzo ciekawe. Mam o czym opowiadać. Którą historię chcielibyście usłyszeć?
Prawdziwą. Opowiedz nam jakąś prawdziwą historię.
Wszystkie moje historie są prawdziwe, moje dziecko. Na świecie jest wystarczająco dużo bajek. Wierzcie mi, nie trzeba już wymyślać innych.
W takim razie opowiedz nam historię o równowadze.
<laughs> Chcecie usłyszeć historię równowagi? To długa opowieść, moje dziecko, i nie odważyłabym się opowiadać jej o tej godzinie, ale może mogłabym wam opowiedzieć pewną historię, którą słyszałam bardzo dawno temu. Historię, która stała się punktem zwrotnym w dziejach równowagi i która wprawiła w ruch koła obracające się po dziś dzień.
Tak, prosimy, chcemy ją usłyszeć.
Dobrze. Opowieść ta, jak wszystkie dobre opowieści, zaczyna się tam, gdzie się kończy, w wieży, w królestwie, którego już nie ma.
Och, nie. Nie mówcie, że znowu śnie. Wiesz co? Miło byłoby raz, jeden jedyny raz porządnie przespać całą noc, a nie budzić się z krzykiem o czwartej rano. Co się dzieje? Och, świetnie. Pewnie jak nie uratuję tego jaja, czeka mnie siedem lat nieszczęścia, czy coś w tym rodzaju. Czy ten dźwięk wydobył się z jaja? Rany, ale piskle! Chyba nie dałabym rady porządnie go chwycić. Jest zbyt duże i śliskie. Mogłabym je upuścić.